Jeśli masz problemy z przełożonymi, którzy ludzi całkowicie niszczyli, kiedy przyjaciel tobą manipuluje i bez swej zgody twym losem szafuje, to wiedz, że uratuję cię. Jeśli czujesz się człowiekiem głupim i w życiu głupstwo właśnie cię gubi, kiedy wejdziesz na drogę zła, choć myślisz, że jest super czad, to wiedz, że uratuję cię. Jeśli myślisz, że jesteś uzależniony i prosisz mnie o udzielenie pomocy, kiedy walczysz z własnymi wrogami, nie kierującymi się żadnymi zasadami, to wiedz, że uratuję cię. Jeśli wiesz o swoich słabościach i dajesz znać o swych wątpliwościach, kiedy przeżywasz ciężkie uczucia miłosne, wrogie masz złe przeczucia, to wiedz, że uratuję cię.